Daredevil Odrodzenie to serial, który śmiało możemy nazwać czwartym sezonem uwielbianego przez fanów Netflixowej produkcji Daredevila. Diabeł z Hell's Kitchen po raz ostatni wystąpił w głównej roli w swoim własnym serialu, który premierę ostatniego sezonu miał aż siedem lat temu, także już troszkę minęło. W międzyczasie Daredevil, czyli Charlie Cox, zagrał tę postać w dwóch filmach, czyli w Spider-Man Bez drogi do domu oraz w She-Hulk. Czy po niezbyt udanym debiucie filmu Kapitan Ameryka Nowy Wspaniały Świat Marvel ma jeszcze szansę się odrodzić zupełnie niczym Daredevil? Jeszcze zanim zaczniemy, witajcie w tej bezspoilerowej recenzji serialu Daredevil Born Again lub w wersji polskojęzycznej Daredevil Odrodzenie. Na samym wstępie chciałbym bardzo podziękować Disneyowi za to, że umożliwili mi obejrzenie tego serialu już przed premierą, dlatego na ten moment przygotowałem dla Was recenzję bezspoilerową, a recenzję, gdzie tam będzie omówienie fabuły, troszkę pogadamy sobie o innych sprawach, opublikuję dopiero po premierze ostatniego odcinka, którego premiera odbędzie się szesnastego kwietnia, także tutaj nie będzie żadnych spoilerów, nie musicie się tym przejmować, a ja życzę Wam miłego oglądania. Fabuła zaskakuje już od samego początku, bowiem akcja rozpoczyna się naprawdę intensywnie. Ten taki pierwsze, spokojne paręnaście minut nagle dosyć szybko zmienia się w istny emocjonalny roller coaster. I to nie tylko widzowie odczują te takie szczególne napięcie i emocje w tym momencie, natomiast również będzie je odczuwał Matthew Murdock, czyli główny bohater tego serialu. Wstrząsający start ma diametralne takie znaczenie w kontekście całego serialu, ponieważ będzie to początek drogi dla Matta Murdocka ku temu tytułowemu odrodzeniu. Ponownie powracamy do Nowego Jorku, gdzie mieszkańcy boją się wychodzić na ulicę ze względu na wzrost poziomu przestępczości w mieście, a Daredevila nie ma. Daredevil odwiesił swój kostium na kołku i w jego głowie dzieją się naprawdę różne rzeczy. Dzieje się prawdziwa wojna. Z jednej strony stoi sumienie, natomiast z drugiej strony stoi sprawiedliwość. Matthew Murdock dojrzewa przez całą długość trwania tego serialu i podejmuje decyzje, które będą miały naprawdę znaczący wpływ w przyszłości na niego oraz na jego bliskich. Dosyć trudno jest być tym dobrym w mieście, w którym rządzi zepsuty system oraz na którego czele stoi taki człowiek jak Wilson Fisk. Jednak sumienie pokonuje żądzę zemsty i Matthew Murdock postanawia zawężyć sprawiedliwość w sądzie. Jak się jednak bardzo prędko okaże, realia są zupełnie zbieżne z wartościami, które zaczął wyznawać nasz główny bohater. Droga, którą przebywa Daredevil w Born Again, jest naprawdę interesująca i potrafi zaciekawić.
Matt Murdock oprócz tego, że ma też te specjalne swoje zdolności, czyli lepszy słuch i generalnie inne zmysły oprócz wzroku, jest też człowiekiem i przez to, przez to człowieczeństwo ludzie potrafią się utożsamić z tą postacią, potrafią zrozumieć jego problemy, to co ma w głowie i to daje też lepszy taki odbiór i taki lepszy experience i większą, można powiedzieć, taką radość i nie tylko radość, bo po prostu ludzie są w stanie wyciągnąć coś z tego filmu, coś co może pomoże również im. Już w pierwszym epizodzie zostaje otwarte bardzo wiele naprawdę fajnych i potencjalnych wątków. Przede wszystkim w tym serialu motywy mają sens. Twórcy w tym serialu przede wszystkim kładą nacisk na relacje, na relacje między postaciami. W Born Again powracają też znane fanom Daredevila postacie i mamy też przyjemność poznać parę nowych osób. Ponownie zobaczymy Karen Page, Foggy'ego Nelsona oraz Wilsona Fiska, a także jednego z jedną z takich barwniejszych postaci tego uniwersum Daredevila, czyli Punishera. Oprócz tego, oprócz głównego antagonisty, w cieniu będzie działać też Muse, czyli postać nowa i niewątpliwie według mnie naprawdę jedna z najlepiej napisanych postaci drugoplanowych w tym serialu. Po prostu ma świetny klimat, jest naprawdę fajnie wystylizowana i tą nutką takiej tajemniczości mnie to kupiło i naprawdę potrafiło mnie wciągnąć w wątki, gdzie tylko pojawiał się Muse. Jednym z głównych motywów tego serialu są mściciele, strażnicy. Angielski odpowiednik tych słów to vigilante i te słowo pada z ust Wilsona Fiska bardzo często, co podkreśla jego taką niechęć, taką nienawiść troszkę do samozwańczych mścicieli w maskach. Charlie Cox powraca do roli Daredevila i takim, myślę, że najtrafniejszym opisaniem tego, jak on zagrał w zasadzie w tym serialu, będzie powiedzenie, że on dosłownie jest tą postacią. Odniosłem wrażenie, że te wszystkie myśli, które męczą gdzieś głównego bohatera, męczą też samego aktora. I naprawdę te emocje, jakie on z siebie wyrzucał i to wszystkie, te wszystkie sceny w ogóle, te jego przeżycia, jego takie myśli, dręczące go myśli, to po prostu było naprawdę coś świetnego. Mamy też Vincenta D'Onofrio, czyli aktora, który wciela się w rolę Wilsona Fiska i on również zalicza fajny występ, jest to naprawdę bardzo zbliżony poziom do tego, co widzieliśmy już w poprzednich, w poprzednim serialu, w poprzednich sezonach. Natomiast troszkę mnie denerwował ten taki jego podchrypnięty głos i nie wiem dlaczego, może tak powinno być, natomiast bardzo mnie to irytowało i gdzieś mi strasznie mnie rozpraszało, może w ten sposób powiem, wiadomo, że to jest moja gdzieś tam indywidualna kwestia, jednak no, no właśnie tak to u mnie wyglądało. Jon Bernthal, mimo że nie pojawia się na długo w roli Franka Castle, jest po prostu nieziemski. I na bardzo długo zapamiętam scenę pierwszego spotkania Franka Castle, czyli Punishera z Daredevilem, czyli z Mattem Murdockiem, ponieważ była ona pełna emocji, pełna krzyku, pełna gniewu, pełna takiego zdezorientowania i to naprawdę utkwiło mi szczególnie w pamięć i myślę, że jeżeli już będziecie mogli zobaczyć ten odcinek, to naprawdę również wam się to spodoba. Według mnie ten moment jest takim jednym z najbardziej emocjonalnych, może takim jednym, tak, jednym z, nie najbardziej, ale jednym z najbardziej emocjonalnych i takich szczególnych momentów w całym pierwszym sezonie Daredevila Born Again. Debiut w roli Białego Tygrysa zalicza Kamar de los Reyes i niestety w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku aktor umiera po walce z chorobą, natomiast został mu oddany hołd w postaci takiej krótkiej wzmianki na początku drugiego odcinka. Na ekranie oprócz tych wymienionych przed chwilą błyszczą też role Karen Page, tej nowej pani psycholog, Vanessy Fisk oraz Bullseye'a. Są to kolejne udane role w dobytku tych wszystkich aktorów i to są, myślę, takie najbardziej, wraz z tymi, co powiedziałem wcześniej, najbardziej zauważalne i najlepsze występy aktorskie w całym serialu. Twórcy Daredevil Born Again nie mają łatwego zadania. Showrunnerzy dostali zadanie. Muszą stworzyć kontynuację serialu Daredevil, który był uwielbiany przez fanów Marvela, dalej jest uwielbiany i stał się takim już troszkę, powiedzmy, nawet kultowym serialem. Bądźmy ze sobą szczerzy, nie jest łatwo przebić Daredevila, którego poziom był naprawdę wysoki, a cała historia była naprawdę interesująca. A szczególnie w czasach, gdy zainteresowanie super bohaterami, całymi w sumie filmami, serialami z nimi nieco zmalało w ostatnich czasach. W tym przypadku wyszło naprawdę dobrze. Nie jest to ten sam poziom co kiedyś, natomiast historia robi tutaj naprawdę świetną robotę. Bardzo widoczne jest tutaj C G I, które szczególnie zauważalne może być w scenach walki i to wyglądało bardzo sztucznie, ponieważ było takich momentów bardzo dużo, zresztą już od samego początku widzieliście w tych dwóch pierwszych odcinkach, że były momenty, że to po prostu nie domagało. Tempo serialu jest bardzo zmienne i raz mamy emocje, napięcie, szybko się wszystko dzieje, tak jak właśnie na początku już pierwszego odcinka, ale potem trzeba się troszkę uspokoić. Mamy czas na dialogi, mamy czas na rozwinięcie niektórych wątków i według mnie to może się nie podobać, ponieważ dla mnie to nie było jakoś takie mm, udane, ponieważ to tempo zmieniało się za szybko i jeżeli już się zmieniało, no to zmieniało się na bardzo długo, także po jednym odcinku, który był naprawdę solidny, powiedzmy było różnie, było fajnie dostosowane tempo, dostawaliśmy kolejny, gdzie to tempo przez dłuższy czas było po prostu takie, wiecie, powolne i nie działo się w sumie tak wiele. Wisienką na torcie okazała się być muzyka, która jest fajnym nawiązaniem do tego Netflixowego Daredevila oraz w ogóle jest naprawdę jedną, według mnie, jednym, jedną z najciekawszych w ogóle pozycji, jeżeli chodzi o muzykę w całym uniwersum Marvela. Wspomnijmy jeszcze o kategorii wiekowej plus osiemnaście i jest to, myślę, że najbardziej, jedna z najbardziej brutalnych produkcji, jeżeli chodzi o uniwersum Marvela, przynajmniej o same M C U, tak? Ja zdaję sobie sprawę, że Daredevil, Punisher byli, są, znaczy są teraz w M C U, jednak początkowo, gdy te produkcje powstawały, nie były.
Natomiast Daredevil Born Again jest taką pierwszą produkcją w pełni pochodzącą, wywodzącą się ze świata M C U, w której mamy aż taką, taki poziom brutalności. I to też zobaczycie w kolejnych odcinkach, że niektóre sceny potrafią być naprawdę drastyczne, może, może nie tyle co drastyczne, co jak na Marvela będą drastyczne, a w dodatku mamy tutaj dużo krwi, także też jest to taka, powiedzmy może, no niecodzienność, jakby nie patrzeć w M C U. Niewątpliwie Born Again zostanie jednym z najlepszych seriali tego roku i dla fanów Marvela oraz przede wszystkim dla fanów Daredevila będzie to naprawdę fajny experience. Zdaję sobie sprawę, że Daredevil Born Again będzie bardzo często porównywany do tej produkcji Netflixowej i słusznie, ponieważ jest to tak naprawdę kolejny sezon. Jednak wpadłem właśnie na takie, myślę, bardzo trafne porównanie. Wiadomo, że to w zależności od opinii, odwołam się teraz troszkę do Gry o Tron. Gra o Tron to jest ogólnie serial bardzo dobry. Jest to serial jeden w ogóle z najlepszych, jaki kiedykolwiek widziałem i trzyma to bardzo wysoki poziom. Ostatni sezon, czyli ósmy, przez wielu jest dosyć kontrowersyjny, jednak mi się też podobał. Jest gorszy od poprzednich, natomiast poziom wciąż jest powieszony, zawieszony bardzo wysoko. Jeżeli chodzi o Daredevila, tutaj jest podobnie. Nie jest to, wiadomo, serial jeden z najlepszych, jakie widziałem w ogóle, jeżeli chodzi o samego pierwszego Daredevila. Natomiast jest to serial bardzo dobry, tak? Z kolei Daredevil Born Again jest serialem również bardzo dobrym, jednak ta pałeczka jest zawieszona troszkę niżej. Dlatego oceniam ten serial naprawdę pozytywnie. Były to naprawdę fajne dziewięć odcinków, które obejrzałem Matko Boska w jeden dzień. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, natomiast nigdy nie <laughs> zrobię tego więcej. E, dlatego powiem wam tak, naprawdę oglądajcie, bo będzie warto, będziecie zadowoleni, jeżeli lubicie tę postać, jeżeli jesteście fanami Marvela, bo osoby, które nie mają z tą postacią jakichś takich, powiedzmy, powiązań, jakichś szczególnych zamiłowań, mogą się troszkę w tych, em, scenach takich sądowniczych może, w tych takich rozterkach bardziej nudzić. Natomiast jedno jest pewne, że na drugi sezon Daredevil Born Again nie będziemy czekać tak długo jak na sam serial Born Again, ponieważ będziemy go już mieli niebawem, także nie będzie to siedem lat, także o tyle, o tyle fajnie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że z tej recenzji coś dla siebie ciekawego wynieśliście. Recenzja ze spoilerami pojawi się już po premierze wszystkich odcinków, także zapraszam was również do oglądania wtedy. Dajcie znać, co sądzicie o serialu w komentarzach, napiszcie o tych dwóch odcinkach, które do tej pory zobaczyliście. Niedługo będziecie mieli trzeci, także zachęcam już do dyskusji na tym etapie. Dziękuję bardzo, widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.